Fert Sonic nad nami są, jak coś.
No wiem, widzę.
Dobra, chodźcie, spróbujemy do tych kurwa.
My jesteśmy czasami. O.
Ładnie, Tomek.
A my jesteśmy ludźmi człowieku tymi.
Zaraz, Patrycja.
Ludzie bezdomni. Dobra.
Ludzka stonoga, człowieku idzie do...
Dobra, kurwa. Wychodzicie do tych domków?
A, do nas.
Nie, ej.
Stój, stój, stój. Podnoś, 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 podnoś.
Zbierajcie nas, zbierajcie nas.
Cicho, bo...
To Tward Sonic.
Ktoś szybę wybił.
Na 295 szyba poszła.
Cicho.
Biegnie.
Idzie, idź, uważaj, uważaj, Hiczjor.
Uciekaj.
Dobra.
Właśnie, właśnie ze środka. Kurwa, no nie tu.
O 3.
No próbuję.
Jest już na zewnątrz.
95. Są w budynku.
Dwóch.
Uważaj, są tam.
Tak. Już tu przy drzwiami.
Wiśniowy!
Ale wyruchaliśmy ich, kurwa, ty.
Ale kurwa, to było...
Człowieku, chłopaki wpadli, kurwa, na pewkę, ty.
Ale to było dobre.
Chłopaki na pewkę, kurwa, wpadli.
A twój Sonic z automatu dał. Zastrzał, kurde.
No, ja gram z tym MP5, kurwa, tą. Zobaczymy, jak tu, kurwa, daje. Są hełmy dwójki na nas.
O Jezus.
Ale takie pierdnięcia były, patrzę, oni leżą, ty. Elegancko.
Ładnie, kurwa.
Ładnie, chłopaki. Dobrze wyszło, mordki.
Ale człowieku, co ten koleżka mi z shotguna sprzedał bułę, kurwa.
Da, no widziałem.
To sekunda i mnie nie było, ty. A ja bez westa byłem w sumie.
No, to jest moment, nie. Ej, dobra, tutaj ja nic nie mam, mam pistolet bez nabojów, więc muszę iść lutować. Ładnie, ładnie, że się tam poradzili.
Strefę mamy w miarę dobrą.
No przecież mnie nie dobił skurwiel, nie? Znowu.
No.
No bo on, żeby cię dobić, to by musiał do ciebie tam zeskoczyć. A tam już niekoniecznie było wiadomo, co go czeka, nie?
No to racja.
Więc... Albo może nie byli takimi chujami, jak my jesteśmy, no.
No dokładnie.
Albo po prostu są mądrzejsi po prostu, no.